No i mamy już po południu tego samego dnia, yy, którego... Oj, temperatura poszła do góry, tu przez te pyrzyce całe. Mamy po południu tego samego dnia, co była dograna końcówka z tego awaryjnego filmu. Yy, no i co to się dzisiaj działo? No, końcówka dnia niestety mój plan spalił na panewce. W sensie wczoraj stanąłem na dziewięć godzin, żeby sobie zostawić na dzisiaj dychę. No i mi się to nie przydało, bo mi się skończy czas pracy. Bo wczoraj wcześniej stanąłem, to wcześniej ruszyłem. Nie przewidziałem, że będę długo stał na załadunku. Yy, chociaż rozładunek poszedł bardzo szybko, to długo stałem na załadunku. No i tego czasu pracy, czasu jazdy, który mam, nie wykorzystam, czas pracy mi się skończy i do domu nie dojadę, ale ogólnie nie jest zła godzina, bo jest po osiemnastej, stanę, zrobię normalnie dziewiątkę jak człowiek i, yy, i pojadę rano i wszystko się raczej powinno udać, mam nadzieję oczywiście, ale to, to już tam od Pana Boga zależy, czy się uda, czy nie. To tylko ja tak sobie mogę mówić. Ale tak w kwestiach technicznych, póki pamiętam, bo teraz zauważyłem dopiero, że ten poprzedni odcinek to się wgrał w tej w niższej jakości, nie w H D. Na telefonie to wielkiej różnicy nie ma, zresztą tutaj w tych moich filmach to raczej nie ma co oglądać, tylko po-, powiedzmy, jeżeli w ogóle cokolwiek jest, to tak posłuchać z ciekawości, jak ktoś coś ględzi. I z-, mam w gorszej jakości, bo chyba mi się skończył okres próbny, co za dziury, okres próbny w tym programie, którym montuję te filmy w telefonie i teraz nie wiem, czy no wykupię, bo bez przesady, to na pewno nie kosztuje jakieś miliony, a wykupię tą, tą wyższą jakość, tylko od razu informuję, że po prostu jest to chwilowe, bo, bo były jakieś tam, wiecie, filmy próbne, jakiś czas, okres próbny w tej wyższej jakości, a teraz, a teraz się w tej niższej jakości przesyła, więc będzie trzeba coś tam wyścielić, żeby, żeby powiedzmy ta wyższa jakość była, no tak dla zasady, bo mówię, no raczej, raczej się ta tutaj jakość specjalnie nie przydaje. No ja muszę wam powiedzieć, że miałem dzisiaj przygodę, no się zastanawiam, może mi się uda puścić fragment filmu, ale chyba nie, w telefonie raczej nie, nie zmontuję, bo wyobraźcie sobie, że jadę sobie, to tak, w ogóle dzisiaj w Pyrzycach te remonty trwają już, y, jakiś tam czas, asfalt zerwany, slalom między studzienkami wystającymi jak w grze komputerowej między pachołkami. E, a dzisiaj jak w stronę Szczecina jechałem, no to w ogóle zablokowali drogę, coś tam grzebali, ru-, rondo stanęło, wszystko stanęło, stoję w tym korku parę minut, ruszyło i zaraz za Pyrzycami dosłownie jakby grom mnie strzelił, huk. Patrzę, tylko tak mi mignęło w lusterku, wyprzedził mnie ten D A F, który Filip na czterdziestu tonach opisywał, ten The Bull, The Roya, wiecie, ten Paryż-Dakar. I mówię, kurde, co się dzieje?
Przez moment mówię, czy to jest ten samochód? Jak, czy to jakaś replika, czy co? Bo, bo tylko tak mi tu w lusterku mignął, no nie, nie zdążyłem zauważyć. I jedzie przede mną, patrzę, holenderskie blachy. Mówię, no kurde, to jest on. Oczywiście szybko telefon Pawłowi nagrywam. I gdyby nie to, że podekscytowany jak yy, dziesięciolatek, yy, no Paweł, zobacz, słuchaj, słuchaj, jaki dźwięk, jaki dźwięk, zobacz, jaki on ma dźwięk, nie wiem, czy będzie słuchać. To on wam to puścił, a tak to siara, więc raczej nie puszczę tego. <clears throat> Ale nagrałem moment, no i kurde, naprawdę wam powiem, że jak ten wóz chodzi, jaki huk tych silników, taki potwór z prawdziwego zdarzenia i Elka przed nim jechała i tak, nie wiem, Elka chyba na Fiacie pięćset, coś takiego, jakiś taki mały piździk. I ta potęga, ten potwór, jak się zrobiło wolne, wyprzedza, huk silników, czarny dym, zapach diesla, coś pięknego, muzyka dla uszu, poezja dla oczu. No może puszczę, zobaczę. Jeszcze raz to przeanalizuję ten plik, co Pawłowi nagrałem. Tak mówię Paweł, bo większość kojarzy Pawła z, z no, projektu, który został na razie przerwany. Projektu, tak to górnolotnie brzmi, podcastu brzmi jeszcze górnolotniej, który mieliśmy nagrywać, ale to już o tym mówiłem, że w tej formie wysyłania głosówek, klecenia to ciężkie do zrobienia, takie nienaturalne w ogóle, że <clears throat> to, to trzeba odpuścić. Tak w ogóle właśnie też Paweł mi zwrócił uwagę, że sobie ten, co to słowo podcast, nie? Znaczy ja wiem, wiadomo, co to jest za słowo, ale dlaczego my nie używamy słowa podcast? Wywiad, słuchowisko, rozmowa. Tak lepiej, po co mówić podcast? Dlatego też teraz przestałem używać, czy staram się nie używać tego słowa. I mam nadzieję, że uda nam się nagrać taką właśnie pogadankę, taką naturalną rozmowę, właśnie może w klimacie warsztatowym na jakiś temat. Usiądziemy sobie na warsztacie, w tle ciężarówka, najfajniejszy klimat, naturalna rozmowa. Może się to uda nagrać, tylko jakiś sprzęt będzie, jeżeli to wiadomo uda się, bo to kolejne plany, których jest wiele. Trzeba, trzeba będzie zainwestować, żeby był dobry dźwięk w takim, w takim, takim słuchowisku, to nazwijmy. A dla tych, którzy nie wiedzą, nie wiem, nowy widz się znaczy to to Paweł, no to polecam na Instagramie. Kurde, teraz zgubiłem. Renault Magnum, Renault Magnum Garage, bo już teraz nie, nie kojarzyłem, jak to jest chwilowe zaćmienie, jak, jak jest, jaka jest ta sekwencja słów w nazwie, ale Paweł to jest wielki pasjonat i Renault Magnum, naprawdę niesamowity pasjonat i znawca ogólnie tematu ciężarówek, chodząca encyklopedia w tej kwestii. Prowadzi, prowadzi kanał, yy, taki na Instagramie profil. Namawiam go na kanał na YouTubie, ale czasu nie ma, bo też sam jeździ, więc mam nadzieję, że się uda nam coś razem nagrać. No ale to tak, tylko takie wytłumaczenie dla tych, którzy, którzy nie wiedzą, o kim mówię, jak mówię o Pawle. Ale a, a jako, że dosyć dużo gadamy, no to często będę o nim wspominał tak w ciągu dnia. A propos podcastu, to właśnie słuchałem takiej ostatnio. No ale dobra, jeżeli ktoś mówi, nazywa się to podcast, to, to ja będę o tym mówił podcast, żeby już tam też nie, Nie mieszać. Ostatnio słuchałem e, takiego podcastu, powtórzę się, a propos historii firmy transportowej, ale autobusowej. Ciekawy bardzo, ciekawie fa- dwóch facetów rozmawiało. E, konkretnie o firmie G T V Bus. Kto będzie chciał, to sobie to znajdzie na YouTubie, posłucha. Ciekawa rozmowa. Przede wszystkim mnie zainter- zainteresowało to, co mówił na temat rentowności, opłacalności branży ten facet. No i wiadomo, to jest branża przewozu osób, rządzi się swoimi prawami, jest bardzo różna od branży przewozu osób. Jest na pewno o wiele trudniejsza i, i, i ma jeszcze więcej tych wszystkich zależności, ograniczeń, obostrzeń. Zwłaszcza jak opowiadał w czasie tam pandemii, to w ogóle masakra, jak z czym oni się tam zmagali wtedy. Mimo że, jak to mówił mój gość, czy mój gość, gość, który, u którego zdawałem prawo jazdy ciężarówkę, namawiał mnie na prawo jazdy na autobus, mówi: zobacz, to jest luksus, towar ci sam wejdzie, wyjdzie. No ale mnie jakoś, jakoś autobusy nigdy nie jarały. No ale nie o tym. On powiedział, co się w stu procentach się zgadzam, taka jest prawda, że rentowność w branży transportowej, na to, na to wychodzi, że nie tylko w branży transportu osób, ale też transportu drogowego, bo tak wiemy, że tak jest. Rentowność jest około cztery i pół procent. No w transporcie drogowym to jest powiedzmy między pięć a siedem procent. Ci, którzy mają rentowność dziesięć procent, to naprawdę super. Obecnie myślę, że większość się kręci wokół tamtych pięciu procent. Także to jest, no to jest masakra, to jest tragedia. To jest właśnie to, heh, miałem o tym nie mówić, ale użyję tego. To jest właśnie to, dlaczego mówimy, że transport jest nieopłacalny. I on opowiadał o tym, że nie pamiętam, ktoś, ktoś, ktoś go zapytał o, dokładnie nie pamiętam tej, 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 tego e, kontekstu, ale ktoś go zapytał, kiedy jest, co, co robicie w kryzysie, czy kiedy jest kryzys, czy coś w tym stylu. I on powiedział, że pracujemy w branży, w której marża, czy tam marża jest na poziomie cztery i pół procent. My mamy codziennie kryzys. I to jest świetne, to jest, to jest naprawdę świetne. Nie powiem, że, że mnie to podbudowało. W sensie, wiecie, miło jest czasami posłuchać o tym, że, że ktoś też ma ciężko, a nie tylko jak się włącza internet, YouTube'a, Instagram, wszyscy mają super, wszyscy zajebiście, wszyscy na wakacje, wszyscy zarabiają, wszyscy kupują nowe samochody. W ogóle to jest straszne, to jest w dzisiejszych czasach to jest straszne, dlatego też ja między innymi z wielu powodów tam próbowałem na tym YouTubie swoich sił, ale między innymi właśnie dlatego, żeby, żeby pokazać, że no nie wszyscy mają zajebiście, nie wszyscy mają nowe samochody i nie, nie, nie wszystkim idzie tak o lekko.
A tej trudności, jakie mamy, codziennie napotykamy, to jest o wiele więcej, ale też nie o wszystkim można mówić, bo nie wszyscy ludzie są w porządku, nie wszyscy ludzie e, mają takie po prostu ludzkie też podejście, nie? Bo to, nie wiem, na przykład ktoś, powiedzmy, jeździ jakimś starym, rozpadającym się samochodem i sam go drutuje, ale jak ogląda film na YouTubie, to skomentuje, że nie no, z taką czy jakimś czymś to tylko do serwisu, ty błaźnie, ty ktoś tam, ty coś tam, także wiadomo, internet rządzi się swoimi, sprawa, swoimi prawami, więc nie ma co za bardzo w to wnikać i tego komentować, ale ale wiecie, o co mi chodzi, że czasami tak jak się posłucha takiej rozmowy o kimś, że ktoś miał ciężko, potem się udało, albo ma nadal ciężko, ale walczy, to fajnie, fajnie takie czegoś posłuchać, to, to podbudowuje. I faktycznie to tak jest. Kryzys jest codziennie. Kryzys jest codziennie w różnych formach. Poważnych awariach yy, lub mniej, ale mniej poważnych awariach, ale które organizują pracę, w jakichś obsuwach na rozładunku, załadunku, które następne, które rozwalają ten dzień i następny i też na dwóch samochodach, bo miała być, nie wiem, przepinka i ktoś tam miał jechać, a nie dojedzie i tak dalej, i tak dalej. Kryzys jest autentycznie codzienny. I taka to branża. Dlatego też ja wiadomo, to tam będę jeszcze opowiadał różne historie i historii jest dużo, ale pasja pasją, ale kto może, kto jeszcze ma ostatnią szansę się wycofać, to naprawdę ludzie, wycofujcie się. Też jeszcze, dlaczego nie można mówić o pewnych rzeczach, bo pewne rzeczy są związane z ludźmi po prostu, nie? Nie tylko ze mną, bo jak, nie wiem, mi się coś odwali, co się nie będę wstydził o tym opowiedzieć, to opowiem. Oby nie, Bóg da, żeby nie było takich, takich w ogóle rozkmin, ale no jak ktoś coś na przykład, coś się odwali w, tu w firmie, w pracy z powodu czyjegoś błędu, no to ja też nie będę o tym opowiadał, no bo to się tyczy tej osoby, więc może kiedyś jak okrzepnie, to coś tam się opowie. Tak na przykład tak sobie myślę, że można by tak etapami teraz zacząć opowiadać o tym, co się tam działo z, pier- z, pierwsi zatrudnion- z pierwszymi zatrudnionymi kierowcami w firmie, nie? Bo to już tyle czasu minęło, że można by o nich poopowiadać trochę i o sytuacjach z nimi związanymi. Zobaczymy. A, jeszcze odnośnie kryzysu, no to też wiadomo, to są kryzysy, to oprócz awarii różnego rodzaju, to jest wieczne czekanie na przelewy, wiecznie yy, odpowiadanie na, na jakieś wezwania do zapłaty, bo, bo właśnie nie przyszły przelewy. To jest, to jest właśnie clue tej, tej branży. Pieniądze wchodzą, wychodzą, wiecznie coś jest nie tak. No i dobra, będzie już tego odcinka. Jeszcze coś tam chciałem powiedzieć, ale ee, jutro, może za, za długi ten odcinek będzie. Stoję w, za dupami w Pniewach w Polsce.
Takie czasy nastały. Kryzys w transporcie, a nie macie stanąć. Przepraszam. Tak to jest. Jedzie przede mną, wyprzedził mnie zaraz za Pyrzycami, zaraz przed punktem kontrolnym, co mnie bardzo ucieszyło, bo mówię w razie co raczej jego ściągną. D A F, chyba taki ten D A F trzy tysiące, jak dobrze go, bo tak kurwa szedł w lusterku, go w ostatniej chwili zobaczyłem. Paryż-Dakar, wiesz, taki na holenderskich blachach. Ryczał jak dzik, szedł jak dzik. Co on tu robi, kurde, taki samochód? Ale świetny ma dźwięk silnika. O kurde. Nie, nie, nie słyszał pewnie teraz jak depnie. Wow. Skąd on się tu wziął?